Minister Moskwa mówiła, że u niej w sklepie nic nie wzrosły ceny. Słyszał pan?
Słyszałem.
Czy to jest normalne?
No, no jak to jest normalne, jak minister?
Wierzy pan?
Nie wierzę, bo, nie, bo ona nawet nie była tam.
Czyli co, nie ona nie chodzi do sklepu według pana, minister Moskwa?
Oni mają tyle pieniędzy, że jak panie, jak im zdrożeje nawet pięć złotych, to nawet nie odczuwają go.
Nie pan poczekał, tak to nie będziemy wiedzieć. Co, naj... co to jest jest drożyzna?
Proszę?
Przez kogo ta inflacja?
Przez kogo? No ja, rząd rządzi, no to powinien rząd coś robić.
Czy jest pan zadowolony z rządu?
Nie.
Dlaczego? Co zrobił źle?
Po prostu robi PiS źle i, i każdym.
Ale w jakim temacie?
O, widzi pan, co jest teraz z Trybunałem Konstytucyjnym? Ogrodzony jest, wyszedłem, ogrodzony jest cały Trybunał Konstytucyjny bramkami. Tak powinien wyglądać Trybunał Konstytucyjny, żeby nie można dojść do Trybunału Konstytucyjnego, to czego się boją?
No nie. Właśnie jak pan myśli, czego się boi rząd?
No czego się boi? Nie wiem, czego się boi. Skąd ja wiem, czego się boi?
A sądownictwo, prawo, takie rzeczy jak sobie...
A wszystko jest
Co najbardziej zdrożało dla pana?
dla mnie żywność.
Żywność. O ile?
No ja przypuszczam o trzydzieści procent.
I pan mówi, że rząd ma wpływ, tak? No, że przy tym...
No a kto ma? No kto? No jak rząd...
Bo dużo osób mówi, że wojna i tak dalej, wierzy pan w to, sytuacja na świecie.
A tam wojna, wojna, wojny nie było i drożyzna się robiła i, i, te, i no i co?
No właśnie, no. Przecież była już przed.
A teraz zganiają wszystko, każdy mówi, że jest,
No, no ale... A, mi, a ile powinien poseł zarabiać w Sejmie według pana? Tak, żeby, żeby przeżył.
żeby przeżył. Ja uważam, że dobry poseł powinien zarabiać dobrze, no bo rządzi.
Czyli jak ktoś dobrze robi, to dobrze dostaje pieniądze, dużo pieniędzy.
Pewnie, no bo to rządzi nami, rządzi Polską, no, uchwały, no to jak jest dobrze rządzą, to niech zarabiają.
Czy jest na kogo głosować? Niedługo wybory.
Dla mnie nie ma.
Nie ma. Nie ma. Czyli pan musiałby na jakichś nowych czekać, młodych?
Na młodych.
Czy ich... Takich jeszcze nie ma?
Tak, nie ma.
Nie ma.
Rosną dopiero. <laughs>
Yy... Młodzi.
Ro, tak.
Ile tych posłów powinno być w Sejmie? Bo jest czterysta.
Połowa.
Połowa.
Tak.
A rząd ma swoje pieniądze teraz? Skąd bierze na te trzynastki, czternastki?
No drukuje, no skąd?
Drukuje rząd?
No a kto drukuje? No kto drukuje? No, no, no powiedz pan, kto...
Na co im to daje według pana, że to drukuje? Po, po co to drukuje?
No ale tu mają pieniądze na wszystko.
A ludzie się nabierają, tak? A te trzynastki powinny być, czternastki, to rozdawnictwo? pięćset plus to wszystko. Wyprawki, nie wyprawki.
Panie emeryt, rencista, no to powinien mieć. No.
A ktoś ma tysiąc pięćset emerytury, co ma zrobić? Takich tutaj nagrywam osób. Sam jest, sam czynsz sześćset, siedemset, leki sześćset, nie czasami.
No.
Czy za to...
Za Tuska doprowadzi... Ile było inflacji? Dwa procent?
Właśnie. No nic praktycznie.
No, to, to zero, no to.
A dużo osób mówi, że waloryzacja mała i tak dalej. Tu emeryci narzekają. Za Tuska. Dwa, trzy złote, żeby było.
Ale normalno by, ale było normalność.
Była stabilizacja za Tuska, spokój.
Oczywiście, że tak. Spokój, każdy wiedział co i jak, co ma robić, ile dostanie i... i
A teraz co, co, co człowiek widzi? Stabilizacja jest teraz dla PiSu?
no, że